Hejka widzowie, z tej strony Sebek piętnaście Polska i witamy na pierwszych odcinkach z naszej serii Roblox. Raz ze mną jest ten żółty typ, czyli Adisol.
Cześć.
No i dzisiaj gramy właśnie na Hospital Tycoon. Nie gra, nie grałem to i
Powiem tak, bardzo fajne to jest.
no,
Szybko hajs leci.
no trochę fajne, więc sobie zaczniemy. Tutaj mamy, widzowie, kupuj konwejo. No to kupię. I tu mamy manual dropper. A i tu muszę kliknąć teraz.
Ale nie musisz klikać jak coś, nie?
A, ja muszę.
O nie, będę chyba wyjść. Zaraz wracam. Ścięło mi grę.
O, tutaj mam zbierać.
Nie?
Dobra.
Ale fajna gra. Taka zła, nie?
No.
Taka...
Dobra.
Takie nudne dni.
Mhm. Tutaj mam, widzowie, do wyboru jakieś tam boosta. A ja wezmę to.
Tu nic ci to nie da, to musisz mieć chyba.
O.
No i zużyliśmy, nie?
Patrzcie, widzowie, ile się zbiera.
Ty, ty zobacz, jak tam się rozbudowałeś.
A już się zaczynam tutaj rozbudować to.
Cześć.
O, siema.
Patrz na to.
No. A. Teraz właśnie mogę. Tylko nie mogę chyba sprawdzić. Nie, nie mogę.
Sztyng.
Hm. Ty farciarzu.
O, to jest moje ulubione. To jest moje ulubione.
A. No spoko. Oj. Ty, mam cię za...
Wiem.
<laughs> Mam cię zabić? Dawaj.
Aha.
Kurde, zabiłeś mnie.
Nie ma już bicia się. <laughs> Nie są po prostu lepsze.
Oglądaj.
No powiedzmy.
Idę! Sorry za krzyki.
No. Napiszcie, widzowie, co wam się podoba ten Tycoon. To wam... I napiszcie, czy chcecie inną grę, to wam sypnę serduszka i możliwe, że na następnych odcinkach zagramy te.
Weź, że live'a mogło się odpalić, nie? By było łatwiej.
No tak, ale... No.
Ty, weź ten magnes za darmo.
Właśnie wziąłem. Ale nie, to ja muszę wbić do grupy, żeby sobie te...
Ja jestem, ale to łatwo, joining in join. Jesteś w grupie, jestem w grupie, po. Już miałem skończone. A my dopiero zaczynamy, nowoczesnie. Nowocześnie.
O, dostałem właśnie tego. Protecta on.
Będzie po, jeżeli dzisiaj to z-, dzisiaj tego nie, zro-, nie zrobimy, ale może...
No co mówisz?
O, patrz co mam. Mam na głowie jakąś dziwną, nie powiem czemu.
Hmm.
Sąsiad, czemu od ciebie szybciej robię?
A skąd wiesz?
Mam trzy razy więcej od ciebie zrobione, jak patrzę.
Idę zobaczyć to u ciebie, ty, tylko gdzie ty masz tą wioskę? A ty, a ty obok mnie jesteś, dobra.
A jestem bardzo blisko.
No już to widzę.
No teraz właśnie punkt. Wyjdź mi stąd, wyjdź mi stąd, wyjdź mi stąd.
No chodź tu.
Wyjdź mi. No ja nawet na małym H P cię rozwalę. Ty, dawaj mi hajs. Zrobiłaś mi hajs.
Jaki hajs?
No bo hajs możesz mi zabrać.
Nie.
Masz cztery koła ze mnie. Spadaj, nie wejdziesz teraz do mnie. Weź mi wyobrażam.
Ta, my... Ta, myślę, że zaraz u mnie nie wejdziesz.
Teraz sobie wejdę. Okradnę.
Ta, chyba nie sądzę.
Ara?
No chodź tu. A widzisz, nie uciekniesz teraz.
Oro?
Oj.
Kupiłeś okien, to osobne okna. Pomocy! Dzwoń na policję! Chcę zabić ludzi! O! Dostaję po dupie od niego. A, dobra, nie, tylko się tam, proszę, jeszcze tam, żeby go zamknąć, jeszcze go tylko zamknąć, proszę.
No.
Jest, jest, zamknąłem cię, zamknąłem cię.
No.
Zaraz dasz mi hajs niestety. Fajna gra to jest, o ty. Żywachu. O, no ile?
Fajne to zgrane.
No, bardzo bym tak powiedział. Napiszcie widzowie w komentarzu, co wam się to podoba.
O! Się podoba, nie taka nudna jak kiedyś. O. Przepraszam was wszystkich, ale muszę na chwilę być ze dwóch. Zawracam. Do zobaczenia za kilka minut.
A, mam coś sobie. Mhm. Hmm. Teraz tak, jakby to kupić teraz? Co to kupić? Pyk. No, fajne bym powiedział. O, teraz mam widzowie sto tysięcy tych odblokowanych.
Jak tam?
A już,
Powróciłem. Ile?
a już powiem, że już mam tutaj... Nie powiem co.
O, ja już mam jadalnię. A ty jeszcze nie masz jadalni. A jadalnia ci daje jak coś dwa razy więcej hajsu.
Właśnie mi też daje się wie, dwa razy więcej hajsu.
Ja mam... Chodź. O Jezu. pięćdziesiąt robuxów, nie? Jeśli kosztuje?
Mhm.
pięćdziesiąt robuxów to sto tysięcy. Bardziej chyba opłaca dwa, pięćdziesiąt mili, dwadzieścia pięć milionów za, oś-, za osiemset pięćdziesiąt.
Mhm.
Może kiedyś będzie mil, co kupimy, nie?
Prawdopodobne.
O, pytanie, ile muszę złapać, żeby był drugi, druga część tego kurwa.
A właśnie, e, widzowie, na dzień dzisiejszy zostawcie pięćdziesiąt łapek w górę pod tym filmem. To nagramy sobie więcej tych, y, y, więcej grę z tego Robloxa.
Albo nawet tę samą grę, co teraz gramy, ale o dziesięć... Jakieś łapki się przydadzą chętniej. Subskrybujcie go.
Mhm. Tak, zostawcie tutaj czerwonego na starego suba.
O. A te... A to co mam kupione? Oj. Pyk. Dobra. Jak... A, nie myślałem, że to typ chciał właśnie... Aha, bo ty kupiłeś... Dobra.
Ale na osobne drzwi każdy jest.
Mhm. O, mamy widzowie pierwszego gościa.
Ja mam cztery.
Teraz mam trzech dopiero.
Zbieram czterdzieści, czterdzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści tysięcy zbieram.
Mhm. Eee. O, mam Green Potion maszynę. Nie wiem, co to robi. Hmm. Okej. No, fajnie tutaj. Um. O.
Co tam?
A, muszę sobie zakupić dwadzieścia pięć tych więcej itemów. Więc...
Ej, masz taki ludzik czerwonego, tam masz komendy, jakie ludzik ma dawać. O,
O czym ty mówisz?
masz taki ludzik, o. Masz taki ludzik jest czerwony na tym pasku pod schopem, taki czerwony z machającą ręką. Ile? Wiesz, ja na sekundę zarabiam trzy kafle?
Hmm.
Podam cię. Dobra.
O Jezu. Nie, tego nie chcę.
Ej, okradam cię.
Ani to. A nie możesz mnie okradać, bo teraz... A, zapomniałem.
Nie kupiłeś. A to się no, wykupił ten.
Nie, mam, wy mam wykupione, tylko zapomniałem zamknąć sobie.
No to widzisz. O. Weszłem na grupę i nie muszę nigdzie tam, tylko od razu mi leci do ekwipunku. A to mam.
No.
Kupuję pierw salę, kupuj salę se. Z tymi, tymi paniami. Ale rebel, chyba, chyba nie. Worek firków, nie!
<laughs> Nie, nie podoba mi się widzowie, zresetuję.
Ile? To trzysta dwadzieścia ileś procent.
Zresetuję co najmniej. O. Hmm. Zapomniałem, że jestem, nie jestem do tego gotowy. No. <clears throat>
Nie zamknąłem się. Wypuśćcie mnie, o. Tak chwilowo się zblokowałem.
Hmm.
Sebek, gdzie jesteś?
A ty chcesz do...
Otwórz drzwi.
A gdzie ty jesteś, panie? A ci nie otw...
Otwórz drzwi.
Nie, a po co mam ci otworzyć?
Ja cię wkradnę inaczej.
Próbuj.
Zakład, jak wejdę, to co dostanę? Weszłem.
Nie wszedłeś, typie.
Wszedłem.
Nie wszedłeś.
Wszedłem.
Nie wszedłeś, jesteś za tym.
Wszedłem.
Tak, nie widać cię.
czternaście monet inter. Co? Is English? No.
Mówiłem, mówiłem ci, że...
Zaraz będę spadał.
Dobra. Tutaj, tutaj widzowie, jak skończymy pierwsze te, pierwsze piętro zrobić, to my na dzisiaj skończymy właśnie te odcinki. No dobrze.
Odcinek, zaproszenie. Już mam praktycznie skończyłem.
No, no dobra, to jest, to ja widzowie, jak skończymy te, te no.
O Jezu, ole kopa mi dodaje moje picie. O Jezus. Ja szybko biegam. Mam jakieś picie dziwne.
Mhm.
Co to może być?
O. Tutaj mi zostało tylko, widzowie, dwanaście więcej itemy.
Ale to jest dużo roboty, nie?
O mnie tylko dwanaście zostało.
Jak się mówi, ile, ile masz procent? Bo ja mam sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt jeden procent z trzystu dwudziestu siedmiu.
Hmm. Właśnie nie wiem, jak się tutaj czyta te.
Tam masz przy schodach masz taki rebirth w Sun Even Forest.
Hmm. U mnie pokazuje pięćdziesiąt osiem z trzysta dwadzieścia siedem. O, ja mogę kupić.
Otwórz chatę mi na chwilę, jakbyś mógł.
Ja sobie kupię właśnie. Proszę bardzo.
Ja jestem bardziej od ciebie rozbudowany, żeby coś.
Ale z gruzę kupiłem.
Bo jestem bardziej w pokoje.
Gruzę kupiłem tego doktora. Panią doktorkę.
Ja doktorów mam dwa.
No. Dobra, kupimy teraz.
Go away.
Ups. O, bardzo fajna musa, widzowie. Widzowie, fajna musa.
A co będzie fajna muza?
No w tle właśnie tej... W tego Robloxa.
A.
No.
Będzie.
Dobra, tutaj mam...
A, to muszę odblokować jednego rebirfa. Ale muszę kupić te.
Mówiłeś coś?
Nie, po prostu mi pokazuje, że muszę te zatrudnić doktora, ale zaoblokowaną jednego rebirfa.
Bo słucham muzyki, wiesz, i nie słyszę. Na koniec zrobimy jeden na jeden. Dobra?
Nie, nie no co ty.
Hajs, z hajsem, ju, zarąbałem ci. Pod twoją chatą był. Dwa ko, dwa kafe.
Mhm. O, oni do kafeterii idą teraz. Już prawie mam w kafeterii otwarte.
Mam skończonego tajkuna, a ty?
Co mówisz?
Mam skończonego tajkuna.
To jest ma skończonego.
Tylko jeszcze łazienka mi została? Wszystko. No i za pięć koła drzwi. No. Jak fajnie to działa, woda fajnie, fajnie działa, wiesz?
No. O, tutaj mam zrobione. Zostało tylko osiem i pół tysiąca tego. Yy. Teraz mam toaletę zrobioną. Kafe, kafeterię mamy już prawie. Yy, zostało mi tylko co? No, te pokoje tych pacjentów mi zostało. A, i mogę widzowie odblokować kolejno te piętro. Dobra. A tutaj skończmy całe i dzisiaj skończymy widzowie odcinek.
Dobra, ja już mam z... z... Nie, jeszcze nie mam. A zaraz będę miał. To mi tylko zostało co? Pralnia.
Kurde, daj mi pokazuje. Dobra.
Locie. Lolo.
W chatę.
H P? Eee, chyba nie wiem co...
Open home. Albo nie. Jak ty drugie piętro kupiłeś?
Nie kupiłem drugie piętro, no co ty?
Poddasze mi chodzi.
A, normalnie, bo mi się ukończy...
Ja nie mogę.
Bo mi się ukończyło te. Pokazuję, że mogłem te, no.
Ja już mam koniec.
No dobra. To też zaraz.
Ja już zobaczę wszystko na pewno. Ja strojów nie kupuję chyba, wiesz, tylko.
A ja chyba kupię dla, dla...
Nie, dobra, no wszystko mi starczyło, dobra, można kończyć.
A ja chyba kupię te, widzowie, te stroje. No.
Na środek się pożegnać. Jakbyś... Ja. No nie, nie gadaj, że mi teraz wywaliło.
Nie no, spokojnie. Jeszcze tak nie powi...
Tutaj na środku już.
Czekaj.
Siedzi na locie.
No, jeszcze skończę, widzowie, te, kupić te, te dwie rzeczy i, i, na, i skończymy dzisiaj na te odcinki. Z tego, odcinek z tego Robloxa.
Zapraszam na Instagram. Mogę swój tego? Instagrama?
O, chwila, bo jeszcze mam. A, widzę, że też poddasę sobie tutaj. Widzę, widzę, że też możesz te poddasę kupić. A ty czego? Tu.
Czy my tutaj, czy na spawnie? Będziemy kończyć.
O Jezu, kto tu nas strzela?
Łe, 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 otwórz, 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 otwórz.
Spokojnie. Tak, już się wchodzę.
Szybko.
Już tu. Czekaj, stój w miejscu. Nie, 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 nie.
No. Hm.
Panie, ja być chory.
Co mówisz?
Ja być chory, panie. Do lekarza muszę iść tutaj, panie. Oj, oj, przepraszam. Przepraszam. Oj, przepraszam. Jak się położyłem?
Gdzie ty jesteś? No.
O, trzy osiemset. Czułeś już swój patent?
Nie, jest, jest ostatni do kupienia.
Czemu ja szybciej od ciebie skończyłem, za przeproszeniem?
No a skąd mogę, skąd mam wiedzieć? Czemu tak szybko skończyłeś? No.
Na koniec sklepa?
Gdzie no, gdzie no klepę? Nie, no co ty?
Co?
Gdzie no, na klepę? No co ty?
No, a wpuścisz mnie chociaż? Hm. Nie, lekarzu, wpuści pan. Zawału dostanę. O Jezu, zawału dostałem.
Hm.
Chciał pan, nie chciał pan mnie wpuścić. Zawału dostałem. Puści mnie pan, proszę pana.
Wbijaj. Nie tutaj. Od, od garażu poproszę.
No.
Hmm, nie, nie kupuję.
O, o nie, nie, nie.
Czego ty chcesz?
Teraz będę.
O, zginąłeś.
Aha, ała.
O.
No i tak dobrze, to chciałem tak.
No. Dobra, już mam ostatnio kupione, widzowie.
Na środek?
O. No. Pójdziemy, idziemy teraz na środek i na tym skończymy, widzowie, dzisiaj te odcinki. Dobra.
Tak ładnie jest widać dwie budowle.
No. Okej, widzowie, no dzisiaj skończymy dzisiaj, te, dzisiaj ten odcinek. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba ten, ten Tycoon, to wam przypnę serduszka. A my się z wami żegnamy, więc dziękuję wam serdecznie i do zobaczenia na następnych odcinkach w Robloxa. Więc nara!